Hokej to dla mnie pasja i emocje. Na boisku najbardziej lubię strzelać gole. Na imię mam Wojtek, lat mam siedem, a moja pasja to jest hokej. Mój brat kiedyś był na ślizgawce i trener do niego zagadał, że może chodzić na zajęcia hokejowe i on poszedł i dwa lata później ja. Trenuję w klubie L H T Lublin. Teraz zacząłem trzeci rok. Moim trenerem jest Krzysiek Krause. Na hokeja w tygodniu chodzę cztery razy. Trening trwa godzinę.
Młodszy z braci Żurkowskich, Wojciech, uczęszcza do grupy wiekowej mini hokej. Jest to dwa tysiące szesnasty rok. Tak jak jego starszy brat, te same cechy reprezentuje na lodzie: waleczność, dynamika, zwinność, szybkość. Bardzo rokujący, w nagrodę został przeniesiony do starszej grupy i doskonali swoje umiejętności ze starszymi kolegami, od których może wiele podpatrzeć. Nazywam się Patryk Chrzanowski, jestem asystentem trenera w grupie e, hokeja na lodzie, grupa wiekowa Żak Młodszy.
Na boisku jestem atakującym. Moim celem jest strzelanie goli. Strój ma dwadzieścia części i zakłada go się średnio, jak jest się początkującym, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Nabór w naszym klubie zaczyna się od grupy nauka jazdy. Bardziej zaawansowani przechodzą do grup hokejowych, więc zapraszamy wszystkie dzieci i te młodsze, najlepiej młodsze, ale również i te starsze, które chcą spróbować swoich sił w tym pięknym sporcie, najszybszym sporcie drużynowym na świecie, który wymaga wiele wysiłku, żeby opanować arkana tego sportu. Potrzebna jest doskonała koordynacja ruchowo-wzrokowa, szybkość, zwinność, wytrzymałość, wytrzymałość siłowa, szybkościowa. To wszystkie elementy składają się na grę w hokeja na lodzie, do czego naprawdę zachęcamy. Jest to piękny sport. Jak ktoś spróbuje, to już od, nie odejdzie od tego sportu nigdy.
Ja w przyszłości chciałbym zostać zawodowym hokeistą. Dzięki temu, że gram w hokeja, jestem sportowcem i lepiej jeżdżę na łyżwach.